Cześć, tu podcast o wszystkim, a to już piąty odcinek. Dziękuję Ci, że tutaj jesteś i że tego słuchasz. Dzisiaj porozmawiamy o zdaniu, które każdy z nas słyszał przynajmniej raz w życiu, a może nawet sam je wypowiedział. Kiedyś to było, albo kiedyś było jakoś lepiej. Tylko co to właściwie znaczy? Czy naprawdę kiedyś było lepiej, czy po prostu tak nam się wydaje? I dlaczego ta myśl wraca do nas jak bumerang, niezależnie od pokolenia? Po pierwsze, to chyba nostalgia, bo nostalgia to potężna rzecz. Psychologowie mówią, że to emocja, która łączy przeszłość z teraźniejszością. Nie chodzi tylko o wspomnienia. Chodzi o uczucie bezpieczeństwa, które z nimi przychodzi. Bo w przeszłości, nawet jeśli nie była ona idealna, to już ją znaliśmy, to już ją znamy. Wiemy, co się wydarzyło i jak się skończyło. A przyszłość jest niepewna, nieprzewidywalna i często stresująca. Dlatego nasz mózg ma tendencję do romantyzowania tego, co minęło. To taki naturalny mechanizm obronny. Maluje wspomnienia cieplejszymi kolorami. Trochę jak taki stary filtr z Instagrama, sepia wspomnień. Zresztą nie bez powodu mówi się, że dawniej trawa była bardziej zielona, chleb pachniał mocniej, a ludzie byli dla siebie milsi. Tylko czy na pewno? Spójrzmy na to chłodnym okiem. Kiedyś to często czasy bez internetu, bez telefonów komórkowych, bez centralnego ogrzewania i, co najważniejsze, bez możliwości wyborów, takie jakie dzisiaj mamy. Niektórzy mówią, kiedyś dzieci bawiły się na podwórku, a nie patrzyły w ekrany. Okej, prawda, ale kiedyś też często nie miały alternatywy. Nie było konsol, nie było Netflixa, a z nudów robiło się szałasy i grało w kapsle. Dzisiaj dzieci szukają zabawy tylko w innym świecie, tym cyfrowym. Z kolei starsi mówią, kiedyś ludzie byli bardziej uczciwi, życzliwsi. Ale wystarczy zajrzeć do starych kronik czy gazet. Zdarzały się kradzieże, oszustwa, przemoc, plotki. To wszystko istniało, tylko bez relacji na żywo w mediach społecznościowych. Różnica polega na tym, że dawniej o problemach mówiło się rzadziej. Dzisiaj wszystko widać, wszystko słychać, więc wydaje nam się, że świat po prostu się pogorszył. A może po prostu stał się bardziej transparentny. Idąc dalej, tekstem piosenki, każde pokolenie ma swój własny czas, to tutaj każde pokolenie ma swój złoty wiek. Pokolenie dzisiejszych pięćdziesięciolatków wspomina lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte, disco polo, gumy turbo i kasety magnetofonowe. Pokolenie dzisiejszych trzydziestolatków, czyli moje, z rozrzewnieniem patrzy na czasy szkolnych dzwonków, na Nokię trzydzieści trzy dziesięć oraz pierwszy internet z modemu. A dzisiejsi nastolatkowie pewnie za dwadzieścia lat będą tęsknić za TikTokiem, memami i kawą z sieciówki. To pokazuje, że nostalgia nie jest obiektywna. To nie przeszłość jest lepsza. To my w przeszłości czuliśmy się lepiej. Byliśmy młodsi, mieliśmy mniej obowiązków, więcej energii i nadziei.
Dlatego gdy mówimy kiedyś było lepiej, często mamy na myśli kiedyś ja czułem się lepiej. Nie chodzi więc o świat, tylko o nasz własny stan ducha. Jest jeszcze jedna rzecz. Tempo życia. Kiedyś wszystko działo się wolniej. List szedł tydzień, film w telewizji leciał raz w miesiącu, a zakupy robiło się w osiedlowym sklepie. Dziś jedno kliknięcie i wszystko jest natychmiast. To daje wygodę, ale też odbiera coś, co kiedyś było bezcenne, czyli czekanie. Bo czekanie budowało wartość. Premiera filmu była wydarzeniem, spotkanie z przyjacielem świętem. Dziś, gdy wszystko mamy na teraz, na już, łatwiej tracimy zachwyt, prawda? Może więc wcale nie chodzi o to, że kiedyś było lepiej, tylko o to, że kiedyś potrafiliśmy bardziej doceniać. Nie bez znaczenia jest też kultura, w której dzisiaj żyjemy. Filmy, seriale, muzyka, wszystko dziś gra na nostalgii. Zwróćcie uwagę, remake'i starych bajek, powroty zespołu z lat dziewięćdziesiątych, moda na vintage, winyle, polaroidy. To po prostu się sprzedaje, bo działa na emocje. W świecie przesyconym nowością ludzie pragną czegoś znajomego, czegoś ciepłego, czegoś prawdziwego. Dlatego tak łatwo powiedzieć, kiedyś było lepiej. Bo współczesność bywa męcząca, hałaśliwa, przeładowana informacjami, a przeszłość? Wspominamy ją jak wakacje bez stresu. I nawet jeśli wtedy lało przez cały tydzień. Więc czy kiedyś naprawdę było lepiej? Pewnie nie. Było inaczej. A nasza tęsknota za tym lepiej to po prostu sposób, w jaki próbujemy się odnaleźć w świecie, który zmienia się zbyt szybko. Bo nostalgia nie jest dowodem na to, że świat się pogarsza. Jest dowodem na to, że my dojrzewamy. A może właśnie w tym tkwi piękno, że potrafimy patrzeć wstecz z czułością, a nie z żalem. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną i przesłuchaliście ten piąty odcinek podcastu o wszystkim. Dzisiaj o nostalgii. Mam nadzieję, że usłyszymy się także w szóstym odcinku, ale proszę Was, zasubskrybujcie ten kanał i też obserwujcie go, bo staram się wrzucać co tydzień podcast o czymś nowym. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i do usłyszenia. Cześć.